Do dwudziestego października trwa nabór do nowej Młodzieżowej Rady Miasta na kadencję dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Formularz dostępny jest na stronie urzędu, ale oprócz tego na social mediach Młodzieżowej Rady Miasta. Tam też z chęcią odpowiemy na pytania młodzieży dotyczące tego, czym się zajmuje Młodzieżowa Rada Miasta, jakie są e, przykładowe inicjatywy, które można zrealizować, e, co robią w ogóle młodzieżowi radni i, i jakby jak można się <laughs> zaangażować.
Do nowej kadencji Młodzieżowej Rady Miasta w Opolu może zgłaszać się naturalnie e, każda osoba, która jest w wieku od trzynastego do osiemnastego roku życia oraz no, mieszka w Opolu. E, Jednak dla tych uczniów, którzy nie mieszkają w Opolu, ale uczą się na terenie miasta Opola i po prostu chcieliby się zaangażować w pracę Młodzieżowej Rady, też mamy pewną ofertę, e, ponieważ najprawdopodobniej już w grudniu będzie ruszał nabór do naszych komisji problemowych, no, do których mogą zgłaszać się wszyscy uczniowie, wystarczy, żeby po prostu uczyli się w szkole na terenie miasta Opola.
Trzeba dostarczyć podpisaną zgodę rodzica lub opiekuna prawnego. Trzeba dostarczyć również listę poparcia minimum trzydziestu osób w wieku od trzynastego do osiemnastego roku życia, którzy muszą podpisać się także pod klauzulą RODO. Wszystkie te dokumenty można i nawet trzeba byłoby dostarczyć elektronicznie w formie skanu listę poparcia. Oczywiście można je również dostarczyć w formie fizycznej do Urzędu Miasta. Jednak mimo wszystko myślę, że bardziej wygodną formą dla młodzieży jest ta forma elektroniczna.
Tak prywatnie, co, co mi dało na przykład, no to e, rozwój kompetencji miękkich, e, nowe przyjaźnie, bo ci panowie tutaj to, to są moi przyjaciele i, i naprawdę jestem bardzo szczęśliwa, że miałam okazję ich tutaj poznać. Możliwość zaangażowania się, wpływu, takiego faktycznego działania na rzecz młodzieży. Młodzieżowa Rada Miasta to jest trochę, trochę można ją porównać do takiego samorządu uczniowskiego, ale na szczeblu właśnie miejskim.
Przede wszystkim Młodzieżowa Rada Miasta jest głosem młodzieży, który e, chcielibyśmy, żeby w mieście był słyszalny, w związku z czym e, e, wybory do Młodzieżowej Rady Miasta to jest oddanie tej decyzyjności, tej, tej możliwości młodzieży, żeby czuli, że mogą mieć wpływ na różne rzeczy i wydarzenia, które w mieście się dzieją. Dlatego ja ze strony też organizacji pozarządowych, które współpracują na co dzień z Młodzieżową Radą Miasta, zachęcam młodzież do tego, żeby w tych wyborach się zgłosiła. Do dwudziestego października taki nabór trwa. Następnie komisja będzie kandydatów tutaj weryfikowała, sprawdzała, czy spełniają te wszystkie wymogi formalne i następnie będzie wybór nowej kadencji Młodzieżowej Rady Miasta.